Dobra. Yy, wyzwanie.
A, dobra.
Ja powiem... Ja powiem przygotowanie.
Mhm. Przygotowanie do wyzwania.
Przygotowanie do wyzwania, nie?
No, przygotowanie do wyzwania.
Typowo.
Co ja mam dać?
No nie wiem, jedziesz.
<laughs> No, miał ten sam problem.
Tętno.
To ja powiem buty.
Ja powiem adenozynotrifosforan.
Kurwa.
Co powiesz?
Ja w podpowiedzi nie będę to podpisywać. Domyślajcie się sami, co to jest.
Co? Jeszcze raz?
Adenozynotrifosforan.
No napisz mu to po prostu.
I co to jest?
Znaczy nie mogę powiedzieć, co to jest, bo to jest...
Ale w sensie, no...
Bo to jest, no powiem to hasło, nie?
Kurde.
<laughs> Wiesz, co to jest?
Chyba wiem, o co to jest.
Znaczy nie, ja bym nie grał w gry.
A kogo byś głosował?
Ja bym wygłosował kogoś, kto miał podpowiedź.
No na pewno te Adi, coś tam to nie była podpowiedź, no.
Dobra, to jest Szymon.
Głosuj.
A może jest Jesterem?
Naprawdę, ja jestem za...
Jester jest podpowiedzią.
za...
Nie no, nie ma, nie robi.
Ja, to na siebie. <laughs>
Boże, co tu źle są za za...
Jaki film?
Pacemaker.
Nie,
Na telefon.
Nie wiem, co to jest.
pasuje, pasuje. Pasuje.
Ale no nie wiem, brzmi jak nazwa jakiejś aplikacji.
Serio? Czy...
Ja powiem Garmin.
Hmm.
No.
Meta.
Tak po prostu meta?
Hmm?
Nie jest to do ciebie za banalne?
A nie lepiej Cox powiedzieć?
No nie lepiej, lepiej Facebook powiedzieć od razu, tak?
Hmm. O. Trochę, ja trochę inaczej.
Aha.
No dawaj sobie.
Mm.
Chwilę potrzebowałem.
Górka.
No.
Kondycja.
Właśnie ty mi trochę śmierdzisz, wiesz?
Filip.
A Garmin ci już nie pasuje, tak?
Oczywiście, że pasuje.
No, idealnie.
No ale co z tego? Ale ty powiedziałeś, że już impostor jest blisko hasła.
Ale czekaj.
No, jest blisko.
No.
No i dałeś, po, po wyzwaniu dałeś ten.
<laughs>
Ja głosuję na siebie. <laughs> Lecą takie ogólniaki, wiecie
Ty hasło.
Nie,
Kondycja jest git.
co?
nie, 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 on jest clear.
On powiedział kondycja, ja i to
Co?
A co z tego?
pierwsze.
No i
A
Ja, ja, a
adenozyn...
jak to pierwsze był jakiś farmazon po prostu, jakieś
ja wiem, o co chodzi. Nie, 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 to nie jest farmazon.
Nie, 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 to, to jest ten, to jest git, to jest clear.
kurde...
A ty co?
Ja nie mam pojęcia. Szczerze. Znaczy dla mnie to jest Szymon i tak.
Filip, ty co powiedziałeś?
Przy, przygotowanie i Garmin.
Pacemaker dołek.
Mi się wydaje, że Jestera tu nie ma, to jest tylko impostor.
Bo miał pierwszą podpowiedź. Też.
No.
Też mi się tak wydaje, a wydaje mi się też, że Szymon mógł mieć pierwszą podpowiedź, a po pierwszej kolejce już mógł skumać, o co chodzi.
Mm.
Jeśli jest impostorem, to strzelił bardzo szybko. No i pacemaker to też pasuje.
A ty wiesz, kto to jest w ogóle?
No to, to nie znam.
Nie, ale wiem, co to znaczy po angielsku i dlatego to pasuje.
No to dokładnie tak samo o tym pomyślałem.
A, dobra.
No to co, na Szymona?
<laughs> No nie jest takim impostorem. Boże, to jest ciężkie.
A przypomnij twoje słowa, Patryk?
Adenozynotrifosforan i kondycja.
Martwi mnie, że on to tak płynnie gada.
Ej, właśnie!
Tak, to jest clear.
No znam, no
Aha.
Na końcu, na końcu to jest jakiś narkotyk, kuźwa.
jakby, jakbym miał to na kartce.
Ja bym powiedział tylko,
Nie, nie, to jest clear.
Nie, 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 nie.
A Szymon, no!
dobra, jedny se to.
Moim zdaniem to jest Paweł.
No, je, no dla mnie to jest Paweł albo Seba.
No moje przeczucie mi godo za Pawłem.
Jak Paweł to...
Nie powiedziałbyś. Do mnie to jest Paweł.
No to przegracie.
Ja zgaduję hasło maraton.
Tak.
O, dzięki.
Jeszcze kurde to tak miał.
Czekaj i czekaj teraz. Ta pierwsza jest farmazon.
Nie.
Nie, to jest związek wysokoenergetyczny w mitochondrium.
Nie, tak, tak. To, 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 to masz podczas wysiłku fizycznego.
Mitochondrium.
A ty byłeś co w końcu? Impostorem?
Impostorem, no. <laughs> Ale wiedziałem
A, domyśliłeś
Ej, a właśnie, ale Jet...
już po, po waszych dwóch.
się już.
Tętno buty, nie?
Nie, po naszych dwóch powiedział.
Nie, po waszych dwóch i po mojej podpowiedzi kondycja i że słyszałem, że robisz półmaraton, to mi się skojarzyło, że maraton może być,
Aha, ty masz tętno. No.
No.
nie?